Którzy pracują w tego rodzaju wiedzy, w poszerzaniu naszej wiedzy, jest to, że niektórzy z was włożyli i włożyli, powiedzmy, jeden z tych painpenów do lodówki, do zamrażarek. Wkładacie swoje ganse do lodówki z zamrażarką, i wtedy mówi, tak, zamarzło. Ale co musicie zrozumieć, że gans jest jak słońce. I ma w zwyczaju dawać słabszej sile, że może doprowadzić do równowagi. Tak więc, kiedy umieścicie gans w warunku zamrażarki lub w stanie zamrożenia, czy cokolwiek innego, jeśli jest na swoim poziomie siły, zrozumcie wyjaśnienie. Jeśli jest na jego poziomie siły, nie wszystko jest na jego sile. Oznacza to, że nadal widzicie gans, ale przy sile chłodzenia lub ogrzewania, aby stać się zrównoważonym, staje się zrównoważony z samym środowiskiem. Że dostarcza tyle energii do lodówki, że lodówka, która ma pompę, co ciągle pompuje, więc wysysa z niego coraz więcej. Potem linia siły pola równolegle lub w równowadze z wodą staje, bo nie zapominajcie, że mać jest połączenie tlenu i wlewacie wodę. Wtedy przekonacie się, że gdy siła pola na poziomie zamrażarki, siła, która jest dana, jest zużyta lub doprowadzona do równowagi, wtedy woda zamarza. Przetestowaliśmy to, sam to przetestowałem. Możecie wylewać wodę na śnieg, wodę gans na wodę. Woda zamarza, nic nie widać, ale jeśli rzucisz na śnieg gans zamiast wody, to, co się dzieje, to dostrzegacie, że stopniowo siły pola stają się tak słabe, że śnieg znika. Po prostu topi się lub odchodzi. A druga strona, gdy nie ma pola, nie ma gansów, pozostaje zamarznięta na śniegu. A potem, gdy gans oddał wszystkie swoje pola swojemu środowisku, widzisz, że miejsce, gdzie było czysto, zaczyna zbierać ten śnieg, ponieważ dał to, co ma. Jeśli utrzymamy w nim ciągły przepływ gansu, wtedy nie zamarznie, bo zmienia środowisko. Ale pobieranie jest tak duże, że zmieniło środowisko. Nie nadąża, ponieważ jest drenowany. Gdyby huragany na Karaibach trwały jeszcze kilka dni, zobaczylibyście zniszczenie pola, które tam było. Ponieważ pola już się zreplikowały, jest ich tak dużo, tak wiele zostało wykorzystanych i zachowanych. Ale ma granice, ma pewną energię. Ci z was, którzy używają gansów do oddychania, musicie codziennie opróżniać swój pojemnik.
W przeciwnym razie nie otrzymacie siły, której potrzebujecie. Widziałem wielu ludzi, och, włóż kilka gansów do bańki Hubble'a. A to kropka. Zniknęło, po prostu wyobraź sobie, że coś robisz, ponieważ te, które. Każdy z was, którzy nawet używaliście łatek, zmieniajcie często swoje łatki. Ponieważ dochodzi do punktu równowagi, jest dawcą, daje tak wiele, ale masz takie duże ciało i tak wiele komórek, daje wszystko, a siła kończy się. Nadal widzisz gans, ale nie w takiej sile, jakiej potrzebujesz, ponieważ zostało już zużyte. Dlatego niektórzy z was odnoszą sukcesy w swoich próbach zdrowotnych, a niektórzy z was nie. I mówicie to, ponieważ przede wszystkim nie myjecie tego, co to nazywacie, swoich baniek Hubble'a lub aparatów oddechowych. System oddechowy musi być czyszczony codziennie, ponieważ tworzycie nowe środowisko. Po drugie, musicie codziennie wymieniać wodę gans. W przeciwnym razie zużyjecie to, czego chcecie, i wyobrażacie sobie, że coś jecie lub coś pijecie lub coś wdychacie. I dlatego niektórzy lekarze odnoszą sukcesy, ponieważ widzieli to. Kiedy używacie reaktora dynamicznego, musicie zmieniać gans regularnie, nie tylko dlatego, że napełniłem go 10 lat temu, nadal tak, wciąż tam jest, ale nie w sile, która pasuje do ludzkiego ciała. Pacjent numer 20 zabrał wszystko, ostatnie to, co zostało. Nauczcie się zasady, zrozumcie zasadę. Wtedy nie musicie się martwić. Oto, co widzimy. Kiedy wkładasz te długopisy, kiedy wkładasz swoje ganse, mówisz, och, zamarza. Czemu? Ponieważ to, jeśli za każdym razem dodasz do niego więcej gansu, pozostanie tam, ponieważ uzupełniasz to, co zyskuje, zostało podane do lodówki i gazów. Ale gazy nieustannie czerpią energię z zewnątrz i pompują się, aby doprowadzić do warunku. Musimy zrozumieć technologię, a nie tylko ją kopiować, bo ktoś to zrobił. I ten film, dzięki nauczaniu naszego kolegi, jest do pokazania. Jest tak, że kiedy to widzicie, zrozumiecie to, oświeca was, abyście zrozumieli więcej. Coś, co jest bardzo interesujące, że wy, co